Cześć, nazywam się Mariusz i dzisiaj Ci powiem więcej o profesjonalnym nawilżaczu powietrza Brune B dwieście sześćdziesiąt. Jest to nawilżacz, który kosztuje niemało,
No i nie podobasz mi się.
jak na swoje <laughs> możliwości. Ale jednak idzie za tym kilka minusów, bo powiem szczerze, że myślałem nad tym, jakie w ogóle są argumenty za tym, żeby wydawać na przykład dwa razy więcej środków na, na urządzenie tego typu, gdzie możemy kupić tańsze urządzenie i mieć podobne możliwości przepływu powietrza. I stoi za tym kilka powodów. Myślę, że one są dosyć sensowne, jeżeli faktycznie masz jakiś budżet i chcesz użyć faktycznie profesjonalnego urządzenia i w sumie w pełni nim zarządzać, bo ten nawilżacz powietrza daje Ci taką możliwość. No ale do rzeczy. Przede wszystkim producent deklaruje dosyć mało rzeczy, jeżeli chodzi o, o, o statystyki <laughs> urządzenia, jak na przykład poziomy głośności i tak dalej. Więc w praktyce wypadają najlepiej, bo najmniej było rzeczy, które by się nie zgadzały. <laughs>
Pan porucznik to jednak fachowiec.
To jest dopiero sposób, nie? Po prostu nie dawać statystyk i, i tyle. Ale nie, w praktyce faktycznie na przykład deklarują przepływ powietrza pięćset metrów sześciennych na godzinę i udało się to osiągnąć, więc z, razem z wodą, matą ewaporacyjną, co w sumie, gdy testowaliśmy dwa inne modele, to to już nie było takie oczywiste i wtedy byliśmy zdziwieni, że tego nie ma, a te, byliśmy zaskoczeni, że jednak po tamtych testach tutaj wychodzi wszystko fajnie. Ogólnie jest to urządzenie, które jest wykonane bardzo solidnie, na zasadzie, że jak je dotykasz, to mówisz, kurczę, faktycznie ono jest takie fajne.
To jest amelinowe!
Fajne.
Amelion! To jest.
Jest wykonane z grubego plastiku, pokrywy są na magnesy, więc to urządzenie wygląda bardzo dobrze jakościowo i tutaj nie musisz się martwić jakby też o jego wygląd, bo w sumie z tych nawilżaczy, które testowaliśmy, to wyglądał najzgrabniej, najładniej. No ale może wróćmy do innych rzeczy, pomijając deklaracji jego przepływu powietrza, która jest zgodna, a nawet większa, bo się udało nam na maksymalnym trybie pracy jakby mieć jeszcze większy poziom przepływu powietrza razem z nawilżoną matą ewaporacyjną niż to, co deklarował producent, więc jest naprawdę bardzo ok. I tak, przede wszystkim tutaj też chodzi o pełną automatyzację, ponieważ jest to model, gdzie możesz opcjonalnie dodać do niego Wi-Fi, więc możesz go sobie zintegrować z apką. Oczywiście oryginalnie tego nie zrobisz, to jest dodatkowa opcja, funkcja płatna. I no, to jest czasami dla niektórych istotne w jakichś systemach, gdzie mają stać takie nawilżacze i ma być to jakoś połączone i ma być nad tym jakaś większa kontrola. Co więcej, możesz tutaj elektronicznie ustawić docelowy poziom wilgotności i ten panel sterowania <laughs> jest najbardziej precyzyjny z tych innych nawilżaczy, co mieliśmy okazję testować, profesjonalnych. A najbardziej zabawne jest to, że tego typu higrometry są dostępne w nawilżaczach za pięć stówek.
Takich zwykłych domowych, <laughs> takie bardziej precyzyjne. A w nawilżaczach profesjonalnych to jest wielce problem, no ale życie, tak to wygląda. W przypadku tego modelu masz już te sterowanie takie bardziej precyzyjne i faktycznie możesz ustawić ten docelowy poziom wilgotności taki, jaki byś chciał, chciała osiągnąć. Z takich jeszcze dodatkowych rzeczy to tutaj masz cztery tryby pracy, przy czym ten pierwszy tryb pracy, co urządzenie działa najciszej i w ogóle, to tamten przepływ powietrza był tak mizerny, że my tam daliśmy zero, bo po prostu nam ten anemometr nie chciał w ogóle zareagować. Tam było czuć jakiś lekki powiew, ale to, to w ogóle nie działa, nie? Więc pierwszego biegu w ogóle nie używaj. Dopiero dwójka, trójka, czwórka to są te tryby pracy takie docelowe. Oczywiście urządzenie wtedy pracuje głośniej, więc moim zdaniem mogliby to bardziej zrównoważyć, ale to nie jest tylko problem tego producenta, tylko wielu producentów, bo serio naprawdę wielu producentów ma z tym problem, żeby ustawić odpowiednie tryby pracy w swoich urządzeniach. Życie. Ale już pomijając tego, że możesz tutaj ustawić precyzyjnie tryb pracy, masz możliwość połączenia Wi-Fi, możesz go na stale podłączyć do wody, to jeszcze możesz sobie określić jego poziom napełnienia zbiornika, ponieważ on tam ma takie na dole trzy gałki, które za to odpowiadają, takie trzy patyki, gdzie faktycznie wtedy on sobie weryfikuje, jaki ma poziom jeszcze zapełnienia zbiornika. Pamiętaj, że czym masz więcej wody w nawilżaczu, tym on będzie działał efektywniej, więc to też będzie dla Ciebie istotne, aby utrzymywać na przykład wyższy poziom wody w zbiorniku, aby takie urządzenie pracowało po prostu lepiej, bo wtedy większa część maty jest zanurzona w wodzie i wtedy ta, ten przepływ powietrza o wiele lepiej rozprowadza tą wodę. No i tak poza tym, no urządzenie faktycznie jest takie tip-top, kosztuje też tip-top, <laughs> więcej niż inne, ale no to jednak ma swoje argumenty, bo szukałem długo argumentów, w sensie naprawdę musiałem przemyśleć, co by za tym przemawiało, aby to urządzenie mogło tyle kosztować i było sensowne w zakupie. Po wielu rozmowach z klientami doszedłem do wniosku, co będzie faktycznie ważne w tego typu nawilżaczu i dlaczego on kosztuje tyle, a nie mniej. Więc jest to urządzenie no, takiej już klasy premium i możesz od niego oczekiwać wiele, a i też wiele dostaniesz, tylko też wiele musisz zapłacić.
Shut up and take my money.
<laughs> Oczywiście urządzenie, o którym mówimy, dostaniesz u nas na czysty tlen kropka p l i zachęcam Cię do kontaktu, jeżeli będziesz miał jakieś miała pytania. Cześć!